Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l. Link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym meczu finałowym. Ze mną jest Jacob, także siemanko.
Cześć, witajcie, z tej strony Jacob.
Drugi mecz, oczywiście rewanż będzie na kanale Jacoba, także w finale jest mecz i rewanż, żeby nie było tylko jednego spotkania i powtórka z fazy grupowej.
Uh.
Spotykamy się znów, Jacob.
Tak jest. I z naszymi ostatnimi składami, no.
Tak, to są nasze ostatnie składy. Jacob, z tego co pamiętam, ma jedną fajną kartę. <laughs>
Ja zostaję tutaj. Cze- co?
No ja zagram w tych.
Wiesz, że mam wyświetlone, że masz czerwone stroje, a są białe?
No. Nie, ja gram w białych. Z ręką na sercu, naprawdę.
No, ja gram w czerwonych. No to mam nadzieję, mam nadzieję.
Jest ten Vardy.
Ale ty ten składzik Çalhanoğlu, kurczę, Inan.
Ale mój, mój lewy obrońca jest taki trochę, wiesz.
A, to tam, ja miałem w, w tym, tutaj chyba miałem dwóch słabych, lewym i prawym. Czy w jakimś składzie, czy w Szwajcarii, nie wiem.
Ty masz prawego... Kto to jest ten prawy twój ten e, skrzydłowy? Taki silver.
E, a nie wiem, jakiś gościu, trafiłem go w parce, wiesz?
Tak?
Więc...
Myślałem, że Joker.
Nie, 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 nie.
W, w pierwszych meczach fazy grupowej dwa razy przegrałem z Jacobem, także... No, albo czas na rewanż, albo czas dostać w tyłek po raz drugi.
No, coś czuję, że dzisiaj będzie rewanż, co? Zobaczymy, zobaczymy. Ale Turcją mi się dobrze grało, także dobre wybicia na początek.
<laughs>
I strzały też! Rożny czy nie? Czy po prostu tak, tak przywalił?
Nie, on tak uderzył. On tak uderzył, stary.
Dobra. Taki wariat. Aj, myślę, czekałem na taki, wiesz, czekałem na taki błąd, że przeskoczy i nie dotknie piłki.
Dobra, jest do bramkarza. Tak, tak, tak. A to jest takie mega wkurzające.
No. Nie tam!
Nie, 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 nie.
Widziałeś, kto tam szedł? <laughs> Nie, dlaczego, dlaczego te podania są takie?
O.
To jest Kaja.
Takie mam wrażenie, że w tym meczu każdy mój błąd się, stary, może zakończyć bramką od razu.
No to ja, ja mam tak samo.
Mam tak samo jak ty. O cholera.
O, wow, najwięcej sześćdziesiąt osiem celności. To jest war... O, o, przecież Baines.
Biegnij, biegnij, nie zdążę. Zdążę czy nie zdążę? Jest!
A i tak by nie było chyba bramki.
Ty miałeś Bainesa i mówisz, że nie masz kim strzelać?
Nie, bo nie wiedziałem, że go mam, zapomniałem o nim, wiesz?
Aha, okej. Aj, jest i Ward. Jaki on jest szybki. A tam jest mój brązowy.
Vardy!
Nie, znowu. Drugi raz próbujesz tego, ty.
No! No nie, teraz tym razem strzelałem, wiesz? To nie, nie było ten. Tym razem strzelałem, ale jak widać niecelnie. Tam, gdzie ja mam mojego prawego pomocnika, ty masz tego, srebr-, tego brązowego. Dlatego, dlatego on sobie tak radzi tam.
No, najgorsze możliwe, tak, tak. Tam są takie dziury, stary, że to jest masakra. Wiedziałem, że to zrobisz, już bramkarz biegał.
No, nie tak mocno! Nie tak mocno.
Uff. No, może... Oj, to ty uderzyłeś.
O, no. Nie, ty.
Tam Jacob w bramkę bardziej.
Nie, ty uderzyłeś.
Ja?
Jasne, że ty.
Ty, ja byłem przekonany, że to ty wybiłeś obrońcą.
Nie.
Ale tutaj piękny powrót, nie tego zrobił.
Oj, za długo, za długo. Kombinowałem, co zrobić, myślałem i przekombinowałem. Jak się zastanawiasz, to jest najgorsze.
No.
Oj, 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 nie cierpię jak tak.
Aj, Welbeck.
Jest kolejny twój strzał. Ja jeszcze nie oddałem żadnego chyba.
No. Nie no, tym, tym, tym główką strzelałeś.
Tym głów... Oj, to było głupie. Wyprowadzanie piłki obrońcom. I to się źle skończy.
No. Welbeck, nie.
Jaki fart!
Aj, Welbeck próbował. Szkoda, szkoda.
Oj, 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 oj.
No, o, o, nie, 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 nie.
No uderz!
Je, o, Butland, ale teraz obrona.
Ja! O, pierwszy strzał mógł być i bramka od razu. A to by było dopiero.
No ty kurde, teraz, ale mnie przycisnąłeś na sam koniec.
A, jeszcze jeden zdrożny. Ah.
Teraz już nie dam przejść tutaj.
Nie chcę przechodzić, ja sobie wrzucę. Oj, ty wygrał główkę, ale to takie było.
Okej, dobra. A i koniec.
Dobra, koniec pierwszej.
No okej, działo się pod koniec, szczególnie dla ciebie.
Ja czuję, że w tym meczu jest takie ciśnie... Co?
To nie mam celnego strzału? Ciekawe.
<laughs> Jak to jest możliwe?
Dobra, jeden strzał ogólnie.
Ale ja... To nie pomyliło się coś tutaj?
Ja, mo możliwe, że faktycznie tak było. Może ten Welbecka strzał to był jedyny, jaki miałem. Chociaż nie wydaje mi się.
Stary, ale no nie mi się wydaje, że... Ja nawet ci mówiłem, że jeszcze strzału nie oddałem, a tu mam pięć strzałów i dwa celne nagle.
No ale dobra.
A ty masz <laughs> jeden... Okej. Może na prima aprilis. Ej, no bez takich.
Nie wiem, to nie miał być strzał w ogóle.
Optymistycznie. Fake shot?
Nie miał być strzał, tak.
Okay, dobra, to dobry fake shot. Przejmij to do bramkarza.
No, dlaczego tak niecelne podania, panowie?
Jest. Nie! No proszę! Nie!
Nie! Nie!
Stary, ale bym się wkurzył teraz. O rany.
To, gdzie tam faul?
Ja.
Nie!
Jaki fart.
Co tam się wydarzyło?
Czy fart po tym, jak, jak bramkarz mój odwalił trochę, ale...
O.
Strzel.
Jej, Butland.
Ej, stary, wyciszyłem telefon, a i tak mi przychodzą powiadomienia.
Dobrze.
Weź mi to rozkmin.
Nowa iOS.
Dobra.
No, dziubnął, dziubnął.
Ej, no panie...
To?
Siergiej, no dla ciebie.
Serio? Okej, <laughs> okay, dobra.
No kurde, wybiłeś ewidentnie przecież.
Z przyjemnością. Dobra.
Oj, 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 trochę mi brakuje pejsa, ale to nic, nie przejmuj się. Uwierz w siebie.
Sterling. I... No.
Ej, patrz, jak ci spadła piłka pod nogi! What the...
Nie! Poprzeczka!
Stary, ale jak ona się to w ogóle dostała do ciebie, ta piłka?
No tak się uderzyło.
<laughs> Jakim cudem?
Vardy! O! Jamie Vardy!
No nieźle.
Lewą nogą zawinął. No i udało się.
jeden zero.
jeden zero.
Ajajaj. No prędzej bym się spodziewał, że w tamtej sytuacji trafisz niż w tej.
Tutaj pięknie Henderson. No też to był taki strzał troszkę na aferę i się udało w sumie.
Butland! Butland chyba...
Aj, aj, aj.
Znaczy nie chcę na razie nic mówić, ale Butland spisuje się bardzo dobrze.
On ogólnie dobrze broni. Lubię właśnie jak ten...
No.
E, tego informa Butlanda.
Z Informem nie grałem za dużo, ale ten...
Çalhanoğlu, nie!
Oj, to nasz Turek był. Chyba najlepszy w twojej drużynie pod względem jakby ten...
Tak, tylko zapominam o jego longshotach ciągle.
Okej, okej.
No nie, ten, ten brązowy mi stary tutaj tak psuje grę.
Aj, za bardzo do tego, do bramkarza w stronę. Ej, no co? Co teraz zrobiłeś, Welbeck? Welbeck!
Strzel? Nie! No weź tego...
Welbeck, co ty zrobiłeś teraz?
<laughs>
Ja no, środek to wiesz, Butland powietrze.
Ale weź tego Butlanda, stary, uspokój. Ojej!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakie tu strzały latają dziwne.
Nie! Nie wierzę w to po prostu, że to nie chce wpaść.
A, Vardy! Nie tak mocno.
Jest! O nie!
No! Nie!
Wybił!
Jak?
What the fuck?
Co on zrobił teraz?
Stary, co się dzieje w tym meczu, to jest niesamowite.
Nie, to jest dla mnie... What?
To jest niesamowite. Jak on to wybił? Nie tu! No popatrz, nie do tego!
Aj!
Po, nie!
O!
No, jest gol!
Nie, nie wierzę, nie.
Jakim cudem? <laughs>
A. Nie.
Stary, ja tego meczu nie roz...
Popatrzcie, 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 co tu...
Ja pierdzielę.
Wspaniale.
<laughs>
No ale cóż, w sumie zasłużyłeś za te wszystkie strzały.
No tak, przed chwilą mój zawodnik wybił, kurde, to pocho...
Także nie wiem.
<clears throat> Bardzo zasłużyłem, tak. Mhm. <laughs> Tak, ja się boję cały czas, że właśnie... A, czekajcie. Powiem wam, jak się mecz skończy. Bo tu jest znowu... Nie! No, nie mam pytań.
<laughs>
O, dwa jeden w dziewięćdziesiątym. O cholera.
Dobra.
Sturridge.
Tam jakaś tam zaliczka przynajmniej na razie. Ale tutaj ładne podanie.
I znowu, znowu ta strona tego brązowego.
No, tam strasznie dużo miejsca było.
trzy jeden. No nie, wybij to! Jest, dobrze, że skończył.
Nie! Kurde, koniec.
Co za mecz w ogóle.
No, dużo się działo.
Aj, niestety dwa do jednego w dziewięćdziesiątej minucie. Myślałem, że wytrzymam, a tu lipa. A ja zobaczę na statystyki sobie w ogóle jeszcze.
No, udało się, chociaż... No, w sumie dość tak wyrównane. Tu miałeś troszkę więcej, jeden więcej strzał. Lepsze posiadanie.
Nie, no podobne bardzo.
Przejęcia miałem troszkę lepsze, ale bardzo podobnie.
Aczkolwiek wydaje mi się, że czystych sytuacji miałeś więcej takich klarownych do zdobycia bramki. No dobra, idziemy...
Działo się naprawdę strasznie dużo.
Idziemy grać do Jacoba. Na szczęście Vardiego zachowujesz, a ja teraz będę walczył o utrzymanie lama.
No. Zobaczymy, czy każdy utrzyma swoje formy, czy jednak, czy jednak nie.
Oj, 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 oj. No dobra, dzięki za meczyk.
Dzięki, dzięki wielkie.
Widzimy się u Jacoba, także lećcie tam, macie link w opisie, zostawcie suba, oglądajcie. Widzimy się już za chwilkę w takim razie.
Na razie.
Na razie i piona.